Hej, hej, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Kacperski, a to jest kolejny odcinek z Overwatch. Dzisiaj mam nadzieję pograć sobie Mei, o ile wyjdzie, o ile znajdzie mi grę, żeby nie przedłużać. Proszę bardzo.
Podróżujesz na drogę 66.
Droga 66, spoko. To ochłodzimy trochę klimat na drodze 66. My bronimy, czy my atakujemy? Jak to jest? Mei, dokładnie. Bierzemy Mei.
Nasz świat jest wart, żeby o niego walczyć.
Świat jest wart, żeby o niego walczyć. Oczywiście, że jest. Ej, gdzie jest Mei? No właśnie, <laughs> zginęła mi. A ja mam informację o postaci, tak?
Atak rozpocznie się za 30 sekund.
Lewy shift jest ten, tu jest ściana.
Zbierzmy podczas tej misji trochę cennych danych.
Tu jest zamrożenie, zamieć. To wszystko jest jasne.
Najgroźniejszym obliczem wojownika jest
To ich zatrzyma.
No na pewno.
cierpliwość.
Na pewno ich to zatrzyma. Na dobre.
5, 4, 3, 2, 1. Rozpoczyna się atak. Eskortuj ładunek.
Oła!
Chodźcie po pierwszą pomoc.
Oła! Dobra, ale mamy leczącego gdzieś tutaj.
Ściana w górę!
Kurde, ja muszę tam do niego wejść. Oła!
O kurde, no serio tutaj wdowa weszła? Jak to się stało? Czemu ona tak blisko była? Niedobrze, bo wdowa to jest dla mnie trochę kontra. Bo ja nie mogę podejść.
Cała drużyna na mnie liczy.
Ja wiem, no. Co to już, ult poszedł? No i wdowa dostała, dobrze. Wdowa dostała.
Wszyscy na mnie liczą.
Ej, co się stało? Aha, bo zapomniałem, że jak on... Miałem, że jak on ginie, to wysypuje z siebie takie... No właśnie, takie cosie.
Wróciłam.
Zupełnie zapomniałem o tym. No ale dobra. Coś tutaj mi się nie podoba. Nie wiem, czy nie będę musiał zmienić na coś innego. No, weźmy sobie to.
Przemieszczam ładunek.
Umieszczam ładunek.
Patrzcie na to! Nercie!
O nie! Schować się.
Wszystkie układy sprawne.
Ach, kurde, zabiła mnie.
Ładunek osiągnął punkt kontroli.
To jej się udało. A kurde, ja nie zapomniałem o tym, o lodzie.
Wszyscy na mnie liczą.
Znaczy nie zwróciłem uwagi na poziom mojego zdrowia. O, co to było? Kurde, Bastion z ultem, no serio. Ale mu się udało. Ale teraz to mu się udało.
Ładunek przemieszcza się.
Skąd?
Ściana w górę!
Pięknie.
Ładunek się przemieszcza.
No, widzę gdzieś wdowa.
Przed nami wieżyczka wroga. Ładunek jedzie. Stać! Ani kroku dalej!
Dobra, trochę rozgoniliśmy gnojków.
Na życzenie.
Panie kolego! O nie! Ale nie zwróciłem uwagi. A tu mnie gdzieś strzelała, co mnie? A no ta... O kurde, no serio? Ale... Ej, ale to jest takie coś, że nie, w ogóle nie czuję, że cię od boku strzela.
Muszę wracać do walki.
Zupełnie nie czułem, że coś mnie strzela z boku.
Znerwcie to!
Moim zdaniem za słabo jest.
Zostało 60 sekund. Ładunek osiągnął punkt kontrolny.
Dobra, ładunek osiągnął punkt kontrolny.
Potrafię sama o siebie zadbać. Wieżyczka wroga zniszczona.
Dobra, trzeba uważać. O kurde, za mną. No rzeczywiście. No trochę ich tam posiekałem. Ej, to jej kurde działko jest takie nie najgorsze. Całkiem na odległość. Ja myślałem, że ona jest tylko na blisko, ale ona jest i na blisko, i na odległość. Czekaj, kurde, trzeba na blisko go zamrozić.
Dwóch zabitych.
Dobrze. Dobrze, wbijamy się.
Ładunek zbliża się do celu.
Patrzę na swoje życie.
Stać! Ani kroku dalej!
O kurde, prawie.
Stać! Ani kroku dalej! Chwilka, już biegnę!
No. Chwilka, już biegnę, no już niewiele zostało. Damy radę, damy radę, będzie dobrze.
Podkręćmy pasy!
Zostało 60 sekund.
O kurde, mogę się w loda zmienić. Aj kurde, w loda się mogłem zmienić, no mogłem. Ice block. Kurde, znaczy ja myślałem, że on będzie do mnie doleci bliżej, ale nie doleciał. Tylko wybuchł go.
Zostało 30 sekund.
Właśnie, 30 sekund zostało. Dawać.
Podkręcamy głośno!
Spierdzielaj. O nie! Torbjorn, cholera. Kurde, Torbjorn. No i przegraliśmy. Taki dobry mecz. Taki dobry mecz przegraliśmy. No ale nic, to jest akurat trudniejsza strona.
Najlepsze zagranie meczu.
To jest akurat trudniejsza strona. Teraz my będziemy bronić. Więc powinno być lepiej. Serio? To było najlepsze zagranie meczu? On jeszcze... A, on jeszcze go tutaj zabił. No dobra, no. Super. Proszę bardzo. Oj, ludzie, ludzie. No nic, no mówi się trudno, nie? Oj nie, ale to było dobre, to było dobre zagranie, tylko no tutaj nie dało się, no, znaczy... Dobra, nie dało się. Gdybyśmy ogarnęli, to by się dało, to się da zrobić, ale to jest ta trudniejsza strona zawsze. Bo w pewnym momencie tam oni się bardzo blisko odradzają, no i to już jest ten problem tam pod koniec zawsze. Tego sobie tutaj jeszcze raz sobie pykniemy. Z tymi samymi ludźmi.
Podróżujesz do Hanamury.
Aha, a to teraz będzie co innego. Hanamura to będzie przejmowanie punktów.
Przygotuj się do ataku.
Znaczy, no dobrze, ale Mei i tak jest dobra. Mei i tak jest dobra. Na przejmowanie punktów.
Ten jest dobry na przejmowanie punktów. Ta jest dobra na przejmowanie punktów. Genji tak średnio, ten jest też dobry, bo patrzę tak pod ulty, nie? To też jest dobre, więc wszystko mamy w sumie dobre do przejmowania punktów. Nie mamy żadnego tanka, co jest problemem.
Nasz świat jest wart, żeby o niego walczyć.
Właśnie, nie mamy tanka i to może być problem, ale może jakoś damy radę. My jesteśmy tacy mocno tutaj supportujący. Kurde, no nie mogę się dobrze ustawić, już mnie plecy bolą dzisiaj, o matko.
Atak rozpocznie się za 30 sekund.
O, oła, oła, oła. Moje biedne. Say. Say my name. Na, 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 na.
Rankingi.
Znowu będę topować rankingi. Okej. I jasna sprawa.
5, 4, 3, 2, 1. Rozpoczyna się atak.
Co to było? O tak?
Czekajcie na mnie.
Ona mnie zdjęła jednym...
Mówcie mi Mccree.
Co to było? Widzieliście to? Ta smuga jest, kurde, nie wiem, ona tak celuje w głowę, że dziękuję bardzo.
Chwilka, już biegnę.
10 sekund i jest, kurde, do widzenia.
Przed nami wieżyczka wroga. Uuu, nie chciałam. Wieżyczka wroga już nie będzie nas nękać.
Dobra, leży tam ten temat. Leży tam ten temat, teraz biegamy tu.
Ściana w górę.
Leczmy się trochę, nie będę szukał.
Zapinamy pasy i startujemy. Teraz im pokażę.
Dobrze, zajmujemy cel. O kurde, nie widziałem z której strony.
Nie widziałem, z której strony. Jakbym widział, z której strony, to już by było dużo lepiej, nie? No nic, trudno się mówi, nie? Trudno się mówi. No kurde, tak mało brakowało. Ja wiem, że to ze snajperką ciężko jest wygrać. Ej, kurde, mogłem się ruszać trochę, co? <laughs> Mogłem się trochę ruszać, dobra.
Zenyatta jest obecny.
Zeniatę wzięli? Jak umieją grać? Ja Zeniatą w ogóle nie, znaczy, bo nie grałem, więc <laughs> nic nie umiem, ale... O nie, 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 moja droga.
Zamrożenie!
Wezmę się podleczę. No co za menda. No, o jak mi się ten... No jak była wcelowana we mnie tu, no nie wierzę w nią. Aha, chyba że miała... Nie, no nie miała ulta jeszcze. No kurde, wcelowana jak...
Walka jeszcze się nie skończyła.
Na nią trzeba by było w sumie zmienić postać. Mhm, no i po punkciku. Poszło się... Dobra, nie ma się co... O dobra, dawać, dawać. Gdzie? No! Ajaj, no. Aha, trzeba było wbić się na punkt i zmienić tego w loda. Aha, z tyłu, tutaj stoi ta, dobra. Już teraz będziemy wiedzieć, tutaj...
Rozpocznij atak na cel B.
O, udało się. Ty kurde mendo. Dobra. No nie no, a co oni robią na tym punkcie A jeszcze? To natychmiast trzeba się na punkt B, bo póki oni biegają po A.
Winston melduje gotowość do akcji.
Muszę wracać do walki.
Póki oni biegają po A, to trzeba się na B udać. Dobra, nie, już sobie poszli. <laughs> Niestety.
Wdowa melduje gotowość.
No dobrze, ale to spoko. Dobra, zamieńmy się w sopelek. No blisko jest ten też spoko.
Ech, cholera. Aha, bo on odpalił ulta. To dlatego.
Wszyscy na mnie liczą.
Cel jest mój. Wieżyczka wroga zniszczona.
No spoko. Wbijamy cel. Przejmujemy cel. I wygraliśmy to. Boom. Kurde. Dało się.
Najlepsze zagranie meczu.
No ja się tutaj nie popisałem to specjalnie, ale... Może to nie była do końca... O kurde. To ciekawe. Wyleczone obrażenia. <laughs> Złoty medal za wyleczone obrażenia. <laughs> Sam siebie leczyłem, nie? Spoko. O. No, wymiana drużynki. A wymiana drużynki to jest całkiem spoko. Co tutaj w bohaterach dostałem? Mei. Jakieś nowe graffiti? No podoba mi się, może być...
Podróżujesz na drogę 66.
Kurde, ale znowu będzie... Mam nadzieję, że teraz nie będzie to samo co wcześniej. To było słabe. Znaczy, wolałbym...
Przygotuj się do obrony.
Nigdy nie wiem. Mei, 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 Mei. O, bierzemy Mei. Bardzo dobrze. O kurde, dwóch supportów. No, droga Mei. Zobaczymy, jak damy radę.
Nasz świat jest wart, żeby o niego walczyć.
Oczywiście, że tak. Aha, no i tym razem my broń... No to bardzo mnie to cieszy. No ciekawe jeszcze jaką mamy drużynę, ale... Cieszy mnie to, że to nie jest ta sama strona.
Doktor Ziegler, mam wrażenie, że nie postarzała się pani nawet o dzień, odkąd się widziałyśmy.
Ty też nie, Mei.
Doktor Ziegler?
Napastnicy przybędą za 30 sekund.
No, serdeńka, co tak stoicie jak koci? Chwała sama się nie zdobędzie!
Dzień doberek! Dzień doberek! Dobry! Dzień doberek!
5, 4, 3, 2, 1. Nadchodzą napastnicy.
To ich zatrzyma.
Dzień dobry.
Zatrzymaj ładunek.
O nie, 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 nie. To się nie bawimy. O! <laughs> Zestrzeliłem farę i spadłem, no nie wierzę. Ja nie lubię tego, no cofam się do tyłu. Ale trafiłem ją. Trafiłem cholerę. <laughs> Dobrze.
Mogło mi pójść lepiej.
Oj, oj tam, oj tam. Wcale nie było źle. Nie przesadzaj, Mei, jesteś dla siebie za surowa. Jak na razie idzie nam bardzo dobrze, oni nawet nie ruszyli tego stołka o 2 metry. Pardonsik. Co tu się dzieje? Mei. O! Ha! Ale dostał ode mnie. Fara. O kurde. Ale mnie tu kurde. Ale go tam zmroziłem, kurde, aż
Walka jeszcze się nie skończyła.
oddychał tak dziwnie. 3 minuty, dobra. Lecimy tędy.
Sprawiedliwość prosto!
Prawdziwi bohaterowie nigdy nie umierają.
Prosto.
Smakujcie ostrza smoczego boga!
O kurde, ale dostałem.
Zamrożenie!
Poleczmy się trochę.
No i bardzo dobrze. Dostała za swoje.
Nie chciałam.
O kurde, no niestety smuga to smuga.
Prawdziwi bohaterowie nigdy nie umierają.
O, wskrzesiła mnie, świetnie. Stój, smuga.
Czekaj no.
<laughs> Przez co strzeliłem ją przez Mccree.
Czas wyrównać rachunki.
To wdowa sobie nie postrzela.
Lepiej uważajcie pod nogi.
Spokojnie.
Dzisiaj. Wiem, że z tyłu.
Zostało 60 sekund.
Prawdziwi bohaterowie nigdy nie umierają.
Ani kroku dalej. Zostało 30 sekund.
Och, kurde. <laughs> Tej się udało, no. 13, 12, 11, 10, 9,
Zostało 10 sekund.
6, 5, 4, 3, 2, 1. Jaka dogrywka? No gdzie? Ty skurczy synu, ty. Żadnej dogrywki. No.
Zwycięstwo.
Dziękuję bardzo. <laughs> Rozdzieliście, kurde, przecież by przepchnął. Musiałem podskoczyć do niego.
Najlepsze zagranie meczu.
Sancho. Sacho. Saco. Nie wiem, Sako. Sako w sumie. To Sancho. No bo kurde, jak ten.
Bohaterowie żyją wiecznie. Ani kroku dalej.
No i pięknie. No dobra, niech będzie ten Mccree. Brawo ja. <laughs> Brawo ja. Pięknie. No dobrze. A w dzisiejszym odcineczku z Mei to by było na tyle. Ja wam bardzo dziękuję, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i do zobaczenia w następnych odcinkach. Na razie. Cześć! Dobra. Zagramy jeszcze coś.